Alleluja, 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 Alleluja.
Prosimy bardzo, jest rodzinka, mamy przedstawicieli inteligencji prawosławnej tutaj. Nie, nie udało mi się y, skontaktować, dograć sprawy z hierarchami, ale mamy, tak jak tu jesteśmy, oddolny kościół. Proszę bardzo.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Przepraszamy za spóźnienie. Dzisiaj mieliśmy też taką uroczystość w naszej parafii. Mieliśmy bardzo zdolnego dyrygenta, który niestety zmienił miejsce pracy i stąd między innymi nasze spóźnienie. Bardzo miło nam, że możemy tutaj gościć, tak? Który jest filozofem, publicystą i <laughs> proszę.
Łodzianinem z wyboru, można powiedzieć, od dwóch i pół roku. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Miło nam, że właśnie tutaj gościmy.
O tak. No, no, no.
Jako przedstawiciele wierni laikat Polskiego Autokefalicznego Kościoła Prawosławnego w szczególnym dniu się spotykamy w stulecie naszej niepodległości. Tutaj nasz Kościół, który jakoś tam reprezentujemy skromnie od początku tej niepodległości był, ale też był zawsze na tych ziemiach Rzeczpospolitej, ziemiach, które zawsze cechowała pewna wielokulturowość, tolerancja religijna, zrozumienie, wzajemny dialog i mamy nadzieję, że w takim duchu dalej będziemy dzisiaj obchodzić tą uroczystość, to stulecie, czasem wbrew temu, co się dzieje naokoło. Po prostu też chcemy budować z Państwem jakiś taki mur zgody, porozumienia i dialogu. Tak tutaj już mieliśmy, byliśmy na własnej liturgii o godzinie dziesiątej, więc taką ja krótką modlitwę bym zaproponował, może w języku najpierw cerkiewnosłowiańskim, a potem też w języku polskim byśmy zmówili Ojcze Nasz i potem taką modlitwę do Ducha Świętego Królu Niebieski. Więc zacznijmy może od Ojcze Nasz.
Mhm.
Ojcze nasz, że jesi na niebiesiech, da światится imię Twoje, da przyjdzie carstwo Twoje, da будет wola Twoja, jako na niebiesi i na ziemi. Chleb nasz nasuszny dasz nam dnes i ostawi nam dołgi nasza, jako że i my ostawiajem dłużnikom naszym, i nie wiedzi nas wo iskuszenie, no i zbawi nas od łukawego.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się
Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, zbaw ode złego. Amen.
I właśnie modlitwa do Ducha Świętego, to też będziemy prosić o łaskę Ducha Świętego dla naszej ojczyzny na kolejne stulecie. Niech właśnie Duch Święty oświeca i nas wszystkich obywateli Polski, rządzących, władze samorządowe, wszystkich innych, którzy codziennie działają na rzecz dobra wspólnego, na rzecz budowania tego naszego wspólnego państwa. Caru niebieskim, Uteszycielu dusze istiny, iż de wiezy si, sia ispełniaj, sokrowiszcze błagich i żyzni podatielu, przyjdi wsielisa w niej oczisty nie wszelkiej skwierni i spasę błaży duszy nasze. No to mniej więcej w takim tłumaczeniu jest: Królu Niebieski, Pocieszycielu Duchu Prawdy, który wszędzie jesteś i wszystko napełniasz, skarbnico dóbr i dawco życia, przyjdź i zamieszkaj w nas i oczyść nas ze wszelkiej zmazy, wszelkiego grzechu, błędu i zbaw o dobry dusze nasze. Dziękujemy bardzo jeszcze raz za zaproszenie. Witamy serdecznie.
Program i piszę Wacek pomocy. No i potem zaczęła się z nami dyskusja, rozmowa, co, jak i tak dalej, i tak dalej. Także tylko z tego powodu. Tu chciałem to poprzeć. No i ponieważ to jest takie święto, to pomyślałem sobie, że taki rekwizyt raz na sto lat tutaj może stanowić scenografię. Mianowicie drugie najważniejsze wojskowe odznaczenie polskie po Virtuti Militari to Krzyż Niepodległości. I tutaj jest właśnie egzemplarz tego krzyża i dyplom. Krzyż był nadawany od tysiąc dziewięćset trzydziestego roku do trzydziestego siódmego przez siedem lat. No i jest tam napisane tutaj to miejscowość Istebna. Pięćdziesiąt parę lat temu w tej Istebnej odchodził na emeryturę ksiądz, przepraszam, lekarz wiejski i wprowadzał w swoje obowiązki nowego lekarza wiejskiego. I mówi temu lekarzowi nowemu tak. Musi pan, panie doktorze, uważać, bo jak pan będzie leczył, to góralki będą się odwdzięczać panu jajkami, masłem, serem, no rzadziej pieniędzmi. Natomiast górale będą pana namawiali do picia. Czy pan pije alkohol? On mówi, nie piję. Widzi pan, ze mną było tak samo. I broniłem się, kiedy mnie częstowali. Używałem argumentów. Najpierw mówiłem w ten sposób. Ja nie lubię wódki. Nie działało. Następnie Mnie, ja mam słabą głowę, bardzo szybko się upijam i rozrabiam. Nie skutkowało. Mnie żona nie pozwala, nie skutkowało. Mnie lekarz zabronił, nie skutkowało. Ja biorę takie lekarstwa, które z wódką nie godzą się, nie skutkowało. I w końcu znalazłem argument, który poskutkował. Jak ręką odjął, nikt mi już nie namawiał. Mianowicie powiedziałem, wyznaję taką wiarę, która nie pozwala pić alkoholu. O co chodzi? W Istebnej w tamtych czasach było w małej wiosce kilkanaście różnych grup wyznaniowych chrześcijańskich.
Co nam
Czem odwzięła, szablą odbierzemy.
szablą odbierzemy. Marsz,
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Jak Czarniecki od Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Mówi ojciec do swej Basi, cały zapłakany. Słuchaj jeno, ponoć nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
I ojczyzna nasza. Potem była piąta o Basi, a szósta brzmiała tak. Na to wszystkich jedne głosy, dosyć tej niewoli, mamy racławickie kosy, Kościuszkę Bóg pozwoli.
No, no.
Teraz jeszcze... Mamy jeszcze małe ogłoszenia.
No przepraszam, bo to tak, może tak. Mówiono było trochę równie o Wilnie. Chciałem zawiadomić, no szczególnie łodziaków, łodzian, że pierwszego grudnia w sobotę będzie Teatr Polski z Wilna.
O.
Po polskiej krainie zobaczyła Kraków, pewnie go nie minie. Zobaczyła Kraków, pewnie go nie minie. Zobaczyła Kraków, wnet go pokochała, wnet go pokochała.
Możesz mnie przepuścić do środka.
A w dowód miłości wstęgą opasała, a w dowód miłości wstęgą opasała. Nad moją kolebką matka się schylała. Wszyscy.
Matka się schylała.
I po polsku pacierz mówić nauczała.
I po polsku pacierz mówić nauczała.
Ojcze nasz i zdrowaś i skład
apostolski. I skład apostolski.
Przy tym bym miłował polski, biedny naród
polski. Przy tym bym miłował biedny naród polski.
Bo ten naród polski, ten ma urok w sobie.
Ten ma urok w sobie.
Kto go raz pokochał, nie zapomni w grobie.
Kto go raz pokochał, nie zapomni w grobie.
Abym gdy dorosnę, wziął Polkę za żonę.
Wziął Polkę za żonę.
Bo tylko Polakom laszki przeznaczone.
Bo tylko Polakom laszki
przeznaczone. Niech Francuz Francuskę, Niemiec kocha Niemkę.
Niemiec kocha Niemkę.
Ja zaś wolę Polkę niźli cudzoziemkę.
Ja zaś wolę Polkę niźli cudzoziemkę.
Ładny tekst.
Bardzo ładny, no. Swej miłości, którą żyłem sam.
Huśtamy się.
Opowiedziałbym o swej miłości, którą żyłem sam. A co? A wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał. Za te czarne, cudne oczęta serce duszę bym dał.
To ma czarne.
Za te czarne, cudne oczęta serce duszę bym dał. Piechota, otwórz to, panienko, to piechota.
Panienka otwierać podskoczyła.
Panienka otwierać podskoczyła,
Żołnierzy do środka zaprosiła.
żołnierzy do środka zaprosiła. Brawo! Malo dzieci, panienka za wami poleci. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Nie jedna panienka i nie jedna wdowa zobaczy ułani polecieć gotowa. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Babcia panie, nie takiej chaty, żeby nie kochały ułana mężatki. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Wojenko, wojenko, cóż za ust jest tobie? Kogo ty pokochasz, kogo ty pokochasz, w ciemnym leży grobie. Kogo ty pokochasz, kogo ty pokochasz, w ciemnym leży grobie.
Na wojence ładnie, to pomału prosi, żołnierze
Wojence ładnie to nosi. Żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kule nosi.
strzelają, Pan Bóg kulę nosi. Żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kulę nosi.
Żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kule nosi.
Maszeruje wiara, pot się krwawy leje.
Wyleje,
Raz, dwa, stąpaj bracie, raz, dwa, stąpaj bracie, bo tak Polska grzeje.
raz, dwa, je,
Raz, dwa, stąpaj bracie, raz, dwa, stąpaj bracie, bo tak Polska grzeje.
tak grzeje. Wojenko, wojenko,
Wojenko, wojenko, cożeś moc jest w tobie, kogo ty pokochasz, kogo ty pokochasz, zimnym leży grobie.
w tobie, kogo ty pokochasz, w leży grobie.
Kogo ty pokochasz, kogo ty pokochasz, zimnym leży grobie.
Kogo ty pokochasz, kogo ty pokochasz, w zimnym leży grobie.
Przechodzić, bo już mogę być bez twarzy i bez żadnego skrępowania. Skrzynka Bolana.
Aha, widzisz, ma zadanie takie dostał, no dobrze. No.
Najprościej
Do forsy zbierania.
Tak jest.
daję tutaj i proszę to puścić obiegiem.
No.
A ja na tamtym końcu będę liczył.
Dobra.
Odbierał.
Aha.
I proszę to
Kwitały pęki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj, za dawnych lat bywało ci za toru najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat.
następnej osobie.
Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. No.
Kłaniam ci się
Nie.
białą różę na karabin twój, nimeś odszedł mój Jasieńku stąd, nie wstąpił kwiat na ziemi zwiąd. Nimeś odszedł mój Jasieńku stąd, nimeś wstąpił kwiat na ziemi zwiąd. Ponad stepem nieprzyjazna mgła, wiatr w burzanach cichuteńką łka. Przyszła zima, opadł róży kwiat, poszedł świat Jasieńko, zginął za nim ślad. Przyszła zima, opadł róży kwiat, Poszedł świat Jasieńko, zginął za nim ślad. Już przekwitły
Pąki białych róż,
przeszło
lato, jesień, zima już. Już teraz mój Jasieńku mój, gdy Jasieńki wrócisz do dziewczyny swej, cóż ci teraz, no Jasieńku mej, gdy do Jasieńki wrócisz do dziewczyny swej. Ja
Dziewczyno, ułan woju padł, choć mu dałaś białej róży kwiat, czy nie szczery był twej dłoni dar, czy też może wygasł twego serca żar, czy nie szczery był twej dłoni dar, czy też może wygasł twego serca żar. W pustym polu zimny wicher już nie wróci twój Jasieńko, nie.
Nie słowa tam.
Śmierć okrutna zbiera krwawy łup, zakopali Jasia twego w ciemny grób. Śmierć okrutna zbiera krwawy łup, zakopali Jasia twego w ciemny grób.
Jasieńko, nic nie trzeba już, bo mu kwitną pęki białych róż. Tam pod jarem, gdzie w wojence padł, rośnie na mogile białej róży kwiat. Tam pod jarem, gdzie w wojence padł, znajdzie na mogile białej róży kwiat.
Nie rozpaczaj, lube dziewczęcie, polskiej ziemi nie będzie mu źle. Policzony będzie trud i znój za ojczyznę poległ ukochany twój. Policzony będzie trud i znój za ojczyznę poległ ukochany twój.
Adele zaprosił w niedzielę Szalusię na szaneczki. Szalusia nie chciała, bo bardzo się bała o swoje sukieneczki. Nie bój się, nie,
Nie bój się, szczęście moje, ja będę cię trzymał tak
mocno jak lew,
boś ty słoneczko
moje.
Wszyscy.
Nie bój się, ne, nie bój się, się moje.
Ja będę cię trzymał tak mocno jak lew, boś ty słoneczko
Trzymał za no jak słoneczko moje.
Gdyż górki jechała, szemoczno trzymała Szalomona za szyję. I tak mu gadała, i tak mu szeptała: Szalomon, ja leżyję, cicho tam, nie wrzesz mi za
Nie mi za uszami, bo szanki się mogą wywrócić na sznek i koniec będzie z nami.
bo wrócić na śnieg będzie z nami. Wszyscy
Cicho tam, nie mi za uszami, bo szanki się mogą wywrócić i koniec
cicho tam, nie wrzesz mi za uszami, bo szanki się mogą wywrócić na śnieg i koniec będzie z nami. Ole, cza, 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 juchu, twist, karamba!
Wczoraj obiecałaś mi na pewno, że zostaniesz mą królewną na jedną, jedyną noc.
Chorwacka.
Wczoraj no, obiecałaś mi być wierną i w miłości swej niezmienną. Na jedną, jedyną. O Marianno, gdybyś była zakochana, nie spałabyś tę noc, tę jedną, jedyną noc.
Gdybyś była zakochana.
O Marianno, gdybyś była zakochana. Dziękuję, tak, też, też czułem się jak niedźwiedź na Krupówkach. Noc, tę jedną noc. Na Milenina, a ty maszeruj, maszeruj, głośno krzycz. Niech żyje nam Wołodia i wszyscy. A ty maszeruj, maszeruj, głośno krzycz. Niech żyje nam Wołodia i gdy ci się rano nie chce z łóżka podnieść, do